Dzisiaj byłam na zakupach, ponieważ mam taki czas wolny. Kupiłam jeszcze donice w stylu włoskim i chciałam kupić takie trzy wyższe, ale była tylko jedna i pęknięta. Pani powiedziała, że nie widać. No może nie widać pęknięcia, ale gdy się wsypie ziemię, będzie podlewało i woziło podczas transportu, to donica jeszcze bardziej pęknie, a poza tym ja nie chciałam jedną, tylko trzy, żeby były jednakowe. I w tych trzech donicach chciałabym posadzić fuksję. Mam fuksję prowadzone, powiedzmy, że na pniu, i chciałabym tam właśnie posadzić fuksję. A te kupiłam do ogrodu. To są duże, bardzo duże donice. Bardzo uprzejmy i pomysłowy pan y, pomógł mi zabezpieczyć te donice, czyli przypiął je pasami, tak jak osoby. I muszę powiedzieć, że pomysł niezły, bo gdybym nagle zahamowała, to zawsze te pasy troszeczkę pomogą, zatrzymają donice. Jechałam bardzo powoli, bardzo ostrożnie, bo kupiłam cztery donice, takie duże, żeby się podczas transportu jedna o drugą nie uderzały, więc naprawdę jechałam bardzo powoli przez miasto i tylko nasłuchiwałam, czy aby kierowcy nie krzyczą za mną: hej, hej pani, bo się pani koła nie kręcą. Ale na szczęście kierowcy okazali się bardzo wyrozumiali, bardzo cierpliwi i nic takiego mi się nie przytrafiło. A teraz zaraz Państwu pokażę, jak te donice wyglądają, tylko muszę je teraz ładnie odczepić elegancko. I są to cztery takie donice w stylu włoskim, styl włoski kojarzący się z ciepłem, słońcem. To są gliniane donice ciężkie. Z czym się nam Włochy jeszcze kojarzą? Z ziołami, z lawendą, z prosecco, z Chianti. No dobrze, dobrze. Mnie muszą wystarczyć donice. Zioła jeszcze mam w koszach wiklinowych, więc lawendę też. No i pozostanie zrobić spaghetti alla carbonara. Tak. I to będzie chyba na tyle. Bez win się będzie musiało obejść. To pierwsza donica. Wysprzątam sobie za chwilę, bo troszeczkę się nabrudziło, jak to po donicach. Tutaj wyzabezpieczałam czym mogłam. Użyłam do tego, co tutaj są. To jest trójkąt ostrzegawczy, apteczka, co tylko było w samochodzie, żeby jakoś zabezpieczyć i bezpiecznie te donice dowieźć. Kupiłam sobie jeszcze dwie, proszę Państwa, też w stylu włoskim, takie podłużne, też bardzo ładne, bardzo ciekawe donice. Tu jest druga, też taka sama, identyczna.
No i tutaj jest też druga tych dużych donic. One są bardzo ładnie tutaj ozdobione, no nie wiem, glinianymi kawałkami czy ceglanymi. Taki ozdobny pasek. A pozostałe chyba trzeba będzie z drugiej strony. Z tej strony nie dam, ale tutaj mogę odczepić pasy. O tak. Żeby szyba się nie rozbiła przy okazji. I trzecia. I to już jest czwarta. I jeszcze tylko te trzy sobie wysokie, też jednakowe kupię. I będzie to już komplet donic, powiedzmy, do ogrodu, które sobie wymarzyłam. Z tych donic były jeszcze takie dwa razy większe, takie olbrzymie, ale to już musi być naprawdę bardzo duży ogród, bardzo duża powierzchnia, żeby można było takie donice ustawić. No i na pewno już nie moim samochodem. Musiałabym doczepić sobie przyczepę i na przyczepę zapakować te donice, bo już z tymi dużymi był troszeczkę problem, żeby się pomieścić w samochodzie. Mam zawsze cztery miejsca, ewentualnie jeszcze bagażnik na jakieś mniejsze i to tyle, co mogę przewieźć w samochodzie. Oczywiście ja jadąc jako jedna osoba, jako kierowca, bo więcej się już nie zmieści. No dobrze, wiosną trzeba będzie tutaj urządzić ogród w stylu włoskim, w stylu ciepłym, słonecznym. No i tyle. Dlatego warto, proszę Państwa, wykorzystać ten czas, taki właśnie późno jesienny, zimowy, żeby pokupić różne rzeczy do ogrodu, czy narzędzia, czy sprzęty, bo zawsze jest tego czasu troszeczkę więcej. Później przyjdzie wiosna, to będziemy biegać z kąta w kąt, robić, pracować, ciężko w ogrodach, siać i tak dalej, a teraz właśnie jest taki fajny moment.